Zapraszamy Państwa na Festiwal Sztuk Audiowizualnych do Tuczna, niedużej miejscowości koło Wałcza, nad siedmioma jeziorami, z zamkiem, położonej w bajecznej krainie lasów.
Festiwal będzie się odbywał na przełomie lipca i sierpnia, od 31 lipca do 2 sierpnia, to jest akurat weekend. I wystąpią takie zespoły jak Pogodno, Kawałek Kulki, Brudne Dzieci Sida, Masturbator, Kakofonikt.
Ale to wieczorami, tak? A w ciągu dnia 40 artystów, performerów, akcjonistów, malarzy, rzeźbiarzy, fotografia dokumentalna i warsztaty dla dzieci, na które zapraszamy rodziny z dziećmi, same dzieci. Warsztaty będą się odbywały każdego dnia, zaczynały koło południa. No warto.
Cały festiwal jest darmowy. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony www.misietupodoba.pl.
Tam można znaleźć wszystkie informacje, mapkę dojazdu, środki transportu, jak i informacje na temat miejsca, gdzie można się zatrzymać, ewentualnych noclegowni, pól namiotowych.
Jeszcze raz, 31 lipiec do 2 sierpnia, Tuczno, koło Wałcza.
Zapraszamy.